Pięć typowych błędów na siłowni, które widzę jako trener personalny. Po pierwsze, brak rozgrzewki. Widzę bardzo dużo osób, które po wejściu na siłownię biegną od razu do wolnych ciężarów bądź do maszyn, żeby rozpocząć swój trening, a zapominają totalnie o rozgrzewce. Nie oszukujmy się, rozgrzewka jest kluczowa, ponieważ dzięki niej nie będziesz czuć żadnego dyskomfortu po wysiłku fizycznym, nie będzie nadciągniętych mięśni bądź kontuzji, więc jeżeli chcesz tego uniknąć, przeznacz 5 minut przed swoim treningiem na szybką rozgrzewkę. Drugie, co jest bardzo popularne, brak techniki bądź zła technika. Widzę bardzo dużo osób, które wykonują technicznie ćwiczenia źle. Sama byłam w takim miejscu, sama jak na początku chodziłam na siłownię, nie byłam perfekcyjna, uczyłam się, zajęło mi to trochę czasu, ale mamy takie źródła informacji, jest wiele filmików, które można znaleźć na internecie od naprawdę dobrych trenerów personalnych, którzy pokazują, jak zrobić te ćwiczenia. A jeżeli macie jakiś problem, macie pytania, zainwestujcie w trenera personalnego bądź zapytajcie się trenera, który pracuje na siłowni, jak wykonać dane ćwiczenie. Prawidłowa technika, prawidłowa forma jest podstawą, żeby móc progresować w naszych treningach, a przede wszystkim zabezpieczyć się przed jakąkolwiek kontuzją. Trzecie, zbyt duży ciężar. Panowie, bez obrazy, ale najczęściej występuje to u mężczyzn, kiedy bierzecie zbyt duży ciężar i wykonujecie ćwiczenie. To widać od razu po technice, po tym, jak ciało pracuje, że się kołysze, a nie powinno się kołysać, że pracują mięśnie te, które nie powinny pracować, że brak środka ciężkości, technika leży, ćwiczenie jest wykonane źle. Jeżeli nie macie dobrej techniki, to nie zabierajcie się za większy ciężar. Dopiero jak dopracujecie sobie technikę, wtedy możecie spokojnie progresować ciężarem. Czwarte, zła technika oddechowa. Bardzo często widzę osoby na siłowni, które podczas wykonywania ćwiczeń mają nieregularny oddech. Nie ma wdechu, wydechu, jest cały czas wdech i na jednym takim wdechu wykonują kilkanaście lub kilka powtórzeń. To doprowadza do tego, że nasze mięśnie szybko się męczą i wtedy trening jest nieefektywny, czyli w kolejnej serii nie jesteśmy w stanie zrobić większej liczby powtórzeń, bądź nie jesteśmy w stanie progresować z ciężarem. I ostatnie, brak rozciągania. I sama przyznam się, że należałam do tej grupy. Często było tak, że szłam na siłownię, zawsze robiłam rozgrzewkę, rozgrzewka to zawsze jest must have, później był trening, ale później wychodziłam, nie robiłam rozciągania i doprowadziło to do tego, że moje mięśnie były tak pospinane po treningu siłowym, że i tak musiałam zrobić to rozciąganie w domu, żeby przynieść sobie chociaż chwilową ulgę. Więc to rozciąganie jest bardzo ważne, żeby te pospinane mięśnie po tym treningu siłowym po prostu je rozluźnić, żeby one mogły wrócić do swojej pierwotnej formy, żeby mogły rosnąć, bo jeżeli nie będziemy robić rozciągania, to mięśnie też nie będą rosnąć, czyli nie będzie progresu, więc dbajcie o rozciąganie. A jeżeli ten materiał był dla Ciebie przydatny, zostaw lajka i zaobserwuj mój kanał po więcej wartościowych treści.